Witamy Was serdecznie. Dzisiaj wybraliśmy się poza granicę Bangkoku na floating market. Ale to będzie dłuższa historia.
A masz dupę szeroką.
Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak
Słuchajcie, wczoraj spotkaliśmy Khao San Road e, grupkę osób, która zaproponowała nam wycieczkę właśnie na floating market i e, train market za pięćset batów. Ogólnie to była bardzo dobra cena na tle konkurencji. I od razu mi coś tutaj śmierdziało, bo jakby nie patrzeć, to jest dosyć daleko od Bangkoku, bo to jest godzina czterdzieści drogi. I tak jak was wczoraj przestrzegaliśmy przed tym, żeby się nie dać, żeby się nie dać tutaj wmanewrować w te wycieczki tuk-tukami za czterdzieści batów, tak my się daliśmy dzisiaj wmanewrować właśnie w ten trik, tylko że z floating marketem. Tak jak przypuszczałem, jest to podstawiona grupka, e, która ma tutaj układ z osobami wypożyczającymi łódki na e, floating markecie.
Wiecie, tyle gadali, tyle gadali i sami się wie.
Tak. E, mają dogadany tutaj układ z tymi e, przejazdami na floating markecie.
Ale ogólnie teraz jak sobie myślę, to na chwilę obecną i tak jesteśmy na plusie o wiele, bo byliśmy jeszcze w biurze podróży wczoraj zapytać się yy, z ciekawości, ile to kosztuje taka wycieczka tam. I naprawdę tam były ceny ogromne, no my mamy tutaj prywatną łódkę, a tam macie te grupowe takie, czyli macie dwa, cztery, sześć osobowe normalnie.
Tak, my mamy prywatną łódkę wykupioną. I pierwotnie zaproponowali nam cenę, znaczy zaproponowali, to była niby narzucona, pokazali nam cennik dwa tysiące batów za prywatną łódkę, za godzinę e, tutaj podróży po właśnie floating markecie. Ja troszeczkę się orientowałem, jak chodzi o ceny tego floating marketu i wypożyczenie e, prywatnej łódki. I wiem, że przepłaciliśmy, e, bo ogólnie dorwać się da już za tysiąc batów na dwie osoby e, tą łódkę. Natomiast udało mi się utargować ostatecznie za tysiąc sześćset, czyli w sumie czterysta batów żeśmy przyoszczędzili. No i wiem, że przepłaciliśmy. No, ale już nie będziemy tutaj płakać. W każdym razie e, to jest kolejna przestroga, żeby się nie dać się wrąbać właśnie na... No nie, no thanks, thanks. E, <laughs> to jest po prostu kolejna przestroga, żebyście uważali i nie dali się wrąbać właśnie w tego typu e, triki, właśnie przy tych głównych uliczkach turystycznych.
Nie, nie.
Thanks.
Ja bym się zesrała, jakby się okazało.
W cenie wycieczki dostaliśmy drink powitalny. Zwykła woda kokosowa cukrowana. Dobra, ale chyba nawet ta sklepowa mi bardziej smakuje.
Ogólnie to mi Natalka przed chwilą powiedziała, że widziała węża w wodzie i szczerze mówiąc, to teraz w dupie mam to, co oni tutaj sprzedają. <laughs> Bardziej mnie interesuje, żeby tego węża w wodzie zobaczyć. Ogólnie co wam mogę powiedzieć, to ten floating market, no to jest typowo taka atrakcja turystyczna. No żaden tutaj raczej Tajlandczyk nie robi zakupów, bo jest po prostu też drogo. No i ja też bym raczej nie wrócił. Nie polecam ogólnie za bardzo. Fajna w sumie wycieczka całkiem, jak chodzi o przejażdżkę po rzece, ja to bardzo chciałem. Natomiast za tą cenę nie warto.
Szczerze mówiąc, mm, ja bym tu nie wróciła i ogólnie jakby no ja zdawałam sobie sprawę, że to może tak wyglądać, że oni się zatrzymują co budę w sumie, żebyście coś kupili. No ale ogólnie to jest męczące i ja jestem z lekka zniesmaczona, bo po prostu, no oprócz tego, że widzieliśmy fajne jaszczury i naprawdę jest bardzo ładnie, jak widzicie, tyle palm e, i tego wszystkiego, no to tak poza tym, no oprócz tego, że jest drogo, to nic specjalnego w sumie.
Atrakcja turystyczna, którą można pominąć, więc jeżeli nie pojedziecie, to nic w rzeczywistości nie stracicie. Mimo tego, że się sfrajerowaliśmy i to dosyć mocno, to to i tak względem tego, co biura podróży oferują, to troszeczkę wyszliśmy na plus, bo wczoraj nam pani biurze podróży proponowała dwa tysiące, chyba dwieście batów dokładnie.
Po rabacie, po rabacie to było.
Po rabacie, special for you price oczywiście. E, mówiła dwa tysiące dwieście batów od osoby. No, także i tak wyszliśmy na plus, bo my nawet tyle nie zapłaciliśmy za e, dwie osoby ogólnie. No ale i tak mimo wszystko można to dużo taniej zrobić. O, miejcie to na uwadze.
Jestem zła, bo my się nie przesuwamy, tu jest skupisko tego wszystkiego i no ja inaczej sobie to wyobrażałam. Mogliśmy posłuchać pani wczoraj pod tym, pod świątynią, jak powiedziała, że zamknięte, to nie, to się pytaliśmy, bo na pewno jest otwarte. Targowa!
Słuchajcie, przed chwilą właśnie mieliśmy sytuację, e, kiedy udowodniłem tylko, jak tutaj są mocno zawyżone ceny na tym targu. Kupiłem sobie spodenki Muay Thai. Oczywiście nie było w planie ich kupować, ale tego typu spodenki. No i będę miał na pamiątkę z Tajlandii. I słuchajcie, podpływamy do pana, pytam się, how much? On mówi, że tysiąc dwieście batów. Ja wiem, że to jest za, za mocno zawyżona cena. Szczerze mówiąc, nawet nie orientuję się, ile w Bangkoku kosztują. Ale e, mówię, że too much i on się pyta, co proponuje. <laughs> Wziąłem kalkulator, napisałem mu sześćset batów. On mówi, że nie, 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 za mało. I koniec końców tak targowaliśmy, że i tak wyszło na moje i za te sześćset batów kupiłem. Szczerze mówiąc, nie wiem, ile one kosztują w Bangkoku e, na tych ulicach turystycznych, ale pięćdziesiąt procent udało mi się utargować, także ja jestem happy i on pewnie też.
Teraz jedziemy na Train Market. Zobaczymy, jeżeli dalej będą nakazali płacić e, tak mocno zawyżone te ceny, to po prostu nie wchodzimy, powiemy, że się Natalka źle czuje i nie idziemy, bo no, po prostu nie, ja nie lubię się frajerować na wycieczkach i nie zamierzam dalej, dlatego tutaj już podarowaliśmy sobie, bo i tak troszeczkę udało się utargować, natomiast no dalej już nie zamierzam frajerować, bo wiem po prostu, że padliśmy ofiarami <laughs> oszustwa tajlandzkiego.
Train market. Yeah?
A jednak na Train Market nie dotarliśmy, bo powiedział nam jeszcze ten nasz gościu, że na miejscu będziemy musieli z, e, zapłacić dodatkowo za parking dwieście batów, bo dopiero za dwie i pół godziny będzie pociąg. No to już my wiemy, co się święci, że jest za dwie i pół godziny pociąg, to zaraz nas wysadzi na parkingu pewnie pod restauracją. E, to będzie jedyna restauracja w okolicy.
Tak.
Dostaniemy dodatkowe menu bonusowe. Także już sobie darowaliśmy i po prostu powiedzieliśmy, że wracamy do Bangkoku i tyle.
No, a przez korki w sumie i tak wyszło na to samo, że wróciliśmy tak, jak powinniśmy. Mniej więcej, ale już teraz mamy pięć kilometrów do hotelu i stwierdziliśmy, że wychodzimy, bo no jeżdżenie taksówkami po Bangkoku jest straszne.
Tak, tutaj jak chcecie, to tylko i wyłącznie e, motorki bierzcie, bo to jest najwygodniejsza forma. E, jutro tylko musimy się dostać jeszcze taksówką na e, lotnisko, a tak to wybieramy zawsze już e, skuterek albo motorek. O, patrzcie właśnie, jak wygląda jazda po Bangkoku. Tu jest gościu, którego mijamy. Tak naprawdę to my tutaj na pieszo praktycznie szybciej idziemy, niżeli byśmy tym samochodem jechali.
No, szybciej jeżdżę.
Tak. Tu tak jedziecie, potem trzy minuty w miejscu stoicie, jedziecie, po, po sto metrów kurczę pokonujecie.
O, tak. Autobus jeszcze stoi teraz.
A coś takiego płacicie tutaj po dwa złote. Spójrzcie, to rozwiązanie na przystankach autobusowych jest mega spoko. U nas by się coś takiego przydało. Możecie sobie normalnie naładować telefon. Fajna sprawa. Idziemy teraz koło szpitala, jakiegoś głównego, i tak co chwilę przejeżdża tutaj karetka. I sobie rozmawiamy, że przerąbane jest tutaj na przykład dostać jakiegoś zawału, bo tak naprawdę szanse na to, że przeżyjecie, są bardzo małe, bo przecież tutaj karetka, tak samo jak wszystkie inne samochody, stoi w korkach. No niby starają się robić jakieś tutaj te tunele życia ichniejsze, No ale oni tutaj nie mogą sobie tak zjechać na pobocze jak u nas na przykład, bo po pierwsze krawężniki są dużo wyższe, a druga sprawa, że to tutaj są trzy pasy i trzy pasy zazwyczaj są mega zatłoczone, dlatego karetki nie przejeżdżają tak jak u nas swobodnie.
A jeszcze między autami są motory.
Tak, a właśnie, jeszcze pomiędzy samochodami przyciskają się e, motory, także taka karetka, aby dotrzeć na czas, no ma bardzo, bardzo nikłe szanse. Tego typu ciasteczka, one są wytrawne i na słodko. Tutaj są wszystkie, wszystkie smaki. My wzięliśmy trzy ciastka, jedno z kurczakiem, drugie z ananasem i z e, taro.
Aha, to chyba to z ananasem i taro.
Taro. Do końca nie wiem, co to jest taro. Za chwilę będziemy testować. I za to wszystko zapłaciliśmy trzydzieści osiem batów, czyli jakieś trzy osiemdziesiąt.
No.
I za to wszystko zapłaciliśmy trzydzieści osiem batów, czyli to jest około czterech złotych. Tak to można płacić, co? I jak to jest?
To jest ananasem? Jest super.
Pokażę wam nasz hotel. To jest właśnie ten Quarter Area, o którym już wspominałem. Tak, i tam na samej górze jest basen, a my mamy pokój na trzydziestym pierwszym. Basen jest na trzydziestym drugim, my mamy pokój na trzydziestym. Naprawdę możemy serdecznie polecić ten hotel, bo wszystko jest super. I śniadania, i pokoje, wszystko tip-top.
Patrz, też tam.
Po to tu jesteśmy. Jesteśmy w tajskim Maku. Weszliśmy tylko tutaj z tego względu, że zobaczyliśmy, że mają inne menu niż u nas w Europie. No i na przykład z takich ciekawostek mają po prostu ryż z kurczakiem. I jak to zobaczyłem, no to nie mogłem sobie darować, no bo jeszcze ryż z kurczakiem w McDonaldzie nie miałem przyjemności jeść. Oprócz tego kanapka, której u nas już nie ma o, kupę lat, czyli filet o fish. Powiem szczerze, ja rybki lubię, a ten filet o fish to była chyba moja ulubiona w ogóle kanapka w McDonaldzie. I to jest jedna z nielicznych kanapek, którą w ogóle brałem, bo ja tu praktycznie nie... A Natalka jada. I co dzisiaj będzie jadła?
Um, Snack Party dwa. To są nuggetsy dziesięć sztuk yy, i nuggets jakieś barbecue i banoffee pie, czyli to ciastko takie to nasze, tylko tutaj jest z
Snack Party dwa. Bananem i czekoladą.
bananem i z, czek- i z karmelem.
Karmelem?
Banoffee jest z karmelem chyba, no.
A tam, aha, dobra.
Tak mi się wydaje. No. Ale...
Gram głupa, żeby widzowie myśleli, że po prostu nie <laughs> takich rzeczy, że ja o tym pojęcia, co to jest.
Ale...
<laughs>
Ale najlepsze jest to, że zapłaciliśmy czterdzieści pięć złotych.
Tak, pokaż ten w ogóle rachunek. Tutaj macie ceny wszystkiego.
U nas chyba drwala, te drwale teraz wchodzą jakoś pod koniec i chyba jeden tyle kosztuje.
No i przyszło nasze zamówienie. <laughs> Powiem wam szczerze, całkiem okej wygląda ten kurczak.
Są jakieś takie kurczaczki i tam są...
Pokaż, pokaż, pokaż je. No i zaskoczył. Tylko frytek ty jakoś dużo dali. Ale taka półka, to idealnie jak do reklamy normalnie wygląda.
No.
Kąski. Takie jak macie w K F C właśnie. Czyli normalna pierś. Mm. Te są bardzo dobre. Nie są pikantne, ale bardzo dobre. Soczyste. Powiem wam szczerze, że dużo lepszy wybór niż ta ćwiartka, którą jadłem wcześniej. Filet opisz taki sam jak był u nas. Normalnie kawałek ryby macie. Ja bym chciał, żeby ta kanapka wróciła do nas. Dobra jest bardzo.
Banoffee pie.
Pokaż w środku.
Dobra.
Wygląda jak jabłkowe.
Będzie ci smakowało.
Ja nie jem nawet. Dobre?
Ale czuć takiego świeżego banana, takiego jakbyście go po prostu przypiekli w tym, w piekarniku albo na grillu. Mm. No ten karmel to toffee takie, no to takie czuć, że trochę takie bardziej sztuczne niż nasze. Ale ogólnie bardzo dobre.
Idziemy jeszcze na Chinatown w ostatni wieczór w Bangkoku, bo jutro już się przemieszczamy na Khao San. Rano mamy lot samolotem. Chcemy wrócić na Chinatown, bardzo nam się tam podobało. No i teraz szukamy jakiegoś transportu, ale jest problem, bo taksówkami nie chcemy się tłuc ze względu na ruch, jaki jest w Bangkoku. No i będziemy stali w tych korkach niesamowicie długo, a znowu nie ma za bardzo możliwości teraz zawołania sobie skutera, bo wszystko jest pozajmowane.
Źle powiedziałem, że będzie ostatni dzień w Bangkoku, bo jeszcze jeden dzień będziemy mieli na powrocie, bo też z Bangkoku będziemy wracać już do Polski. No, ale to już wiadomo, będzie raczej taki dzień e, na zakup jakichś tam pamiątek, na ogarnięcie się, na przygotowanie do lotu. Nie będziemy raczej już wtedy za bardzo tutaj na miasto wychodzić. Tym bardziej, że mamy hotel zarezerwowany przy samym lotnisku, żeby rano nie było e, jakiegoś głupiego pędu.
Tu?
A propos ruchu miejskiego w Bangkoku, tak to wygląda. Idziecie po prostu, jak nic nie jedzie. Jaki korek, masakra. Jakbyśmy taksówką jechali, to byśmy nie stali teraz. Jednak stwierdziliśmy, że jest już późno i jedziemy na Patpong Street bezpośrednio. Nie będziemy się zatrzymać na Chinatown. No już byliśmy, widzieliśmy swoje w sumie, poza tym, że są tam e, food markety, to nic nowego nie zobaczymy. Dlatego jedziemy już na Patpong bezpośrednio. Wzięliśmy tradycyjnie skuterki, bo najszybciej się o tej porze poruszać po Bangkoku. Jesteśmy na Patpong. Ogólnie to jest znana jako dzielnica rozpusty. No już na dzień dobry. Dziewczyny nam machają. Bardzo mile. Tak powiem, to jest miejsce, w którym bardzo łatwo się nadziać.
Uważaj tylko, byku, na te tajki, które nie zawsze palą, a mają przy sobie fajki. A, a.
Ciężko jest tutaj w ogóle cokolwiek pokazać, bo od razu gonią jak na, za nagrywanie. Ale postaram się chociaż troszeczkę przygrać przebitek.
Ja mam parę nagranych, ale pionowo.
To coś wrzucimy.
Więc ja, tak, coś wrzucimy.
Powiem wam tylko szczerze tak. Jak chodzi o rozpoznanie, kto jest kto, to naprawdę jest ciężko. Ale nie zraźcie się, że tutaj jest taka okolica, jaka jest, bo naprawdę dookoła jest ba- dużo bardzo fajnych rzeczy do oglądania. Świetne food markety, food halle. Do tego cały czas przy ulicach coś się dzieje, koncerty, kluby. Cały czas coś się dzieje po drodze. Więc nie zraźcie się odnośnie tej jednej uliczki, bo Patong naprawdę potrafi być mega fajny. Ogólnie tutaj chodzenie przez przejścia to też jest inny wymiar. Jeżeli sobie nie wejdzie się na ulicę, to nikt się na, na was nie zatrzyma, także wchodzimy.
Ogólnie tutaj musicie, o kurde, patrz. Musicie pamiętać o naszym polskim prawie, że pieszy ma pierwszeństwo, ale tylko tą część, co, co stare babcie znają, czyli wpieprzacie się na ulicę, ale tu pieszy nie ma pierwszeństwa, tylko tutaj się wpieprzacie i idziecie na cwaniaka, żeby przeżyć.
Chodź tutaj, chodź tutaj, tutaj, tutaj. O!
Natalka, ja to mam magnes dzisiaj. O i tak właśnie panie zapraszają, stoją tutaj, zapraszają do klubu. Często też turystów biorą po prostu za łapy. Natalia, może to Dream Boy Bangkok dzisiaj, co?
Ja mam dosyć. Słuchajcie, ja się śmiałam, bo my przed wylotem mieliśmy, wybiło nam dwa i pół roku. Ja się śmiałam do Kacpra, że to jest nasz wyjazd na dwa i pół roku, więc jeżeli to jest ta randka taka, to wiecie co, ja mam dosyć. O, masz, możesz mi wdzianki.
Z prostytutkami, na hejka, z psami na...
Fresh boy! Fresh boy!
Patrzcie, na czym stoimy. Dobra, idziemy.
O.
A, puścił nas! <laughs> Dla nas, Europejczyków, taka seks turystyka, no to jest dosyć taki temat tabu, kontrowersyjny. Natomiast w sumie nie ma co tych dziewczyn stygmatyzować, Tajek, bo po prostu dla części nawet rodzin, jak urodzi im się dziewczyna i jest dosyć atrakcyjna, no to w jakimś stopniu to jest, powiedzmy, błogosławieństwo, jakby to nie brzmiało. Z tego względu, że właśnie wyjeżdża taka dziewczyna do Bangkoku na okres wakacyjny i przez te parę miesięcy zarobi tyle, tyle pieniędzy, że potem wracając do tych biednych regionów Tajlandii, no tak naprawdę utrzymuje całą rodzinę, no i tak to wygląda niestety.
Ja zgaduję też, że o takich późnych porach, to jeżeli pakują takiego faceta, to myślę, że tam w większości też się nie kończy nawet y, czymś wielkim, bo też na pewno upijają takiego faceta, y, on tam rzuca pieniędzmi, a potem już jest na tyle pijany, że go wyrzucają.
No i opuszczamy już Patpong Street, wracamy do hotelu, jutro rano musimy wstać na e, samolot. Jak na jeden wieczór to i tak już za dużo wrażeń, przebodźcowanie nastąpiło. Także do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, jeżeli się podobają materiały. Do zobaczenia, cześć.